Ale bardzo dalekie skoki oglądaliśmy w tej czwartej grupie. Zobaczmy, Warszawa. Czy po zwycięstwo dla krajów bałtyckich, czy po rekord skoczni? Tak jest! No czy rekord to nie wiem, ale zwyciężają kraje bałtyckie. W pierwszej serii czy wytrzyma presję, dobre warunki ma. No i zobaczmy. Zobaczmy, dobrze to wyglądało na progu. Rzym. Rzym! Daleko skacze Rzym i będzie Rzym na podium dzisiaj. Musi bardzo daleko skoczyć, aby prowadzić, aby być dzisiaj co najmniej drugi. Żeby być na podium, zobaczmy, też będzie daleko. Też będzie daleko. Wiedeń! Czy wygra z Rzymem? No będzie blisko, będzie blisko. Czy Tirana po pierwsze podium w tym sezonie powalczy? Na pewno, na pewno powalczy, ale czy się uda? No to jest właśnie pytanie. Zobaczmy wysoko Tirana! Fantastyczny skok Tirany! Fantastyczny skok, który da prowadzenie. Wczoraj nie wystąpił, a dzisiaj walczy o podium, czy nawet o zwycięstwo. Zobaczmy Vaduz w powietrzu. Czy będzie daleko? Jest daleko! Vaduz będzie na podium dzisiaj. Ta forma jest wciąż dobra, wysoka, równa. No i zobaczymy, czy również to pokaże w tym drugim skoku w Harrachowie. 14-krotny zwycięzca zawodów Pucharu Europy. No i proszę, ależ kapitalna próba Talina. 147 metrów, wyrównany rekord skoczni. Wrócił do lidera, ale musi skoczyć też bardzo daleko na pewno w tym drugim skoku. Tallinn będzie liderem, Tallinn! Będzie liderem, nieprawdopodobny skok. Jest liderem. No i zobaczymy. Bardzo wysoko Narwa. Narwa chyba wygrywa. Chyba wygrywa, tak mi się wydaje. Nie będzie znaczących różnic. Czwartym estońskim zwycięzcą. Zobaczymy. Czwarte miejsce po serii pierwszej. Narwy wysoko, wysoko. Narwa daleko. Będzie chyba prowadzić Narwa.
No i zobaczmy, Narwa czy Helsinki? Helsinki, no, będzie blisko, będzie blisko. W turnieju również dość wysoko na miejscu piątym. Ma szansę po tej wpadce trochę Bratysławy awansować. Ale może powalczy o zwycięstwo. Powalczy, chociaż będzie blisko. No będzie blisko. Tutaj ciągle mówię, że będzie blisko, ale tutaj różnice w Pucharze Europy są niewielkie. Właśnie wrócę. No i może teraz powalczy o zwycięstwo. Ankara w powietrzu. Tak, zdecydowanie. Ankara zwycięża w Engelbergu. Też daleko tyle skoczyła również w pierwszej serii. No i zobaczymy, czy po zwycięstwo Ryga, czy Vaduz. Ryga wysoko, Ryga wysoko, Ryga! Ryga zwycięża na Kulm. Coś niewiarygodnego. W pierwszej serii, no i zobaczymy, Belgrad czy Vaduz zwycięży w tym konkursie. Belgrad, zobaczmy, wicemistrz Europy w lotach. No, chyba zabrakło troszeczkę. Zawodnicy z drugiej dziesiątki nie tracili dużo punktów, więc przy dobrym skoku, przy naprawdę bardzo dobrym skoku mogą awansować i to sporo miejsc. Zobaczmy, Tallinn w powietrzu wysoko i to jest fantastyczny skok Tallina. Kto wie, czy nie po awans o dużo, dużo miejsc w tym konkursie. Zobaczmy, jak się zaprezentuje w tym skoku. Też daleko! I czyżby Tallinn? Czy drugie zwycięstwo na trampolina Vela Carbonari ma szansę na pewno. Ale czy się uda wysoko w powietrzu? No, przeskoczyła tą czerwoną linię Narwa. Na pewno dzisiaj będzie estoński zwycięzca. Drugi najdłuższy skok w świetnym stylu. No i zobaczymy. No chyba tak, chyba tak, chyba Narwa zwycięży.
Nie ma zbytnio noszenia, ale to nawet noszenie nie wystarczy, aby chociaż teraz Vaduz, zobaczmy. Nisko, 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 ale wystarczająco. Nie będzie dużej przewagi, ale Alpy zwyciężą. Do Bukaresztu, może ten konkurs w końcu się odbuduje Bukareszt. Nie stać go na długi skok. Czy będzie podium dla Bukaresztu? Oj, będzie! Będzie na pewno podium. 5-6 metrów, około rozmiaru skoczni by się przydało. Czy to jest lot po zwycięstwo? Kraków czy Londyn? Kraków agresywnie. Wydaje się, że wystarczająco będzie. Tak jest! A więc Kraków zwycięża. Do tej pory był 2 razy piąty właśnie. Może pierwsze podium dla Berlina. Na swojej w końcu niemieckiej ziemi. No będzie daleko Berlin, będzie daleko, będzie daleko, ale czy na tyle daleko, by objąć prowadzenie? Czeka, czeka na warunki, zobaczymy. Jest już na rozbiegu Tallinn, no i zobaczymy. Tallinn w powietrzu, no i będziemy czekać na wyniki do końca. W pierwszej serii 103 metry. No i oczywiście kraje wschodnie mistrzami Europy drużynowymi. Zobaczymy, czy będzie mistrzem Europy Wiedeń, czy też Kraków będzie się cieszyć ze złota. Wiedeń czy Kraków, Wiedeń czy Kraków, Wiedeń czy Kraków, Wiedeń! Wiedeń zostaje mistrzem Europy na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. No i zobaczymy, czy kraje bałtyckie po Mistrzostwo Europy. 142,5 metra w pierwszej serii. Tak jest, tak jest. A więc kraje bałtyckie zostają drużynowymi mistrzami Europy. Bardzo mało, ale chyba wystarczająco, żeby przypieczętować kolejny triumf krajów bałtyckich w konkursie drużynowym. Tallinn, świetny skok, również kapitalna próba, wystarczająca, żeby tutaj to kraje bałtyckie zwyciężyły.
Po tych trzech seriach. Walcza o zwycięstwo Vaduz. W tym sezonie raz wygrał zawody Pucharu Europy i niewykluczone, że wygra po raz drugi w tym konkursie. Świetny skok Vaduza. Ostatecznie no, słaby bardzo ten drugi skok. Przekreślił szansę na podium, na zwycięstwo. Teraz Wiedeń wysoko po wyjściu z progu. Wysoko i daleko poleciał Wiedeń. To będzie prowadzenie bez wątpienia dla Wiednia. Być może powalczy o kolejny świetny wynik tutaj na skoczni Techbandi w Otepie. Zobaczmy drugie miejsce po serii pierwszej. Warszawa wysoko leci, Warszawa wysoko. Piękny skok Warszawy. Czy to będzie nowy rekord skoczni? No zobaczymy, ale to była świetna próba Warszawy w tym sezonie dla Krakowa. O, wysoko leci Kraków, wysoko, wysoko, jest daleko, jest daleko, będzie podium dla Krakowa w tym konkursie. Nawet wyższe miejsce, ale zobaczymy. Stać go na to na pewno świetny lotnik, o tym też wiemy doskonale. Też daleko leci Vaduz, świetny skok Vaduza. Świetny skok Vaduza. Jest w stanie tyle uzyskać, by kraje bałtyckie po czwarte zwycięstwo w tym sezonie w konkursach drużynowych. Tak jest, tak jest, a więc Stali, no nie dość, że postawił kropkę na D, no to uzyskał naprawdę świetny wynik. Ankara w pierwszej serii 243,5 metra. Ankara, no daleko wylądowała Ankara. Nie był to skok pod rekord Europy, ale wydaje mi się, że wystarczający, żeby objąć prowadzenie.